Patrycja Błaszczak, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Portret Kobiecy. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest Irmina Róża Sętowska. Witam Cię serdecznie.
Ja również Państwa witam. <laughs>
Artystka i instruktorka jogi.
Zgadza się.
Częstochowianka?
Tak.
Urodzona tutaj, wychowana tutaj.
Dokładnie, urodziłam się w Częstochowie, ale w wieku dwóch lat moi rodzice się przeprowadzili pod Częstochowę do małej miejscowości Osiny koło Poraja. <laughs> No i tam dzieciństwo spędziłam, ale do szkoły wróciłam do Częstochowy.
Mhm.
<laughs>
Mhm. A jakieś epizody wyjazdowe? Gdzieś dalej wyjeżdżałaś? Gdzieś Cię ciągnął wielki świat?
E, gdzieś dalej? Nie, jakby bywałam w różnych miejscach i to ze szkoły, na przykład w Izraelu byłam e, i w Portugalii na stażu, ale to też ze względu na szkołę naszą częstochowskiej.
Mhm. Mhm. Takie wymiany.
Takie wymiany to tak, e, ale większość swojego czasu spędzam w Polsce. Nie mieszkałam nigdy za granicą, tak na stałe.
Mhm.
Mm.
Nie kusiło Cię? Jak pojechałaś na przykład na wymianę, bo to tak...
No, powiem tak, nie do koń-, nie do końca, bo język to nie jest moja dobra strona, w sensie po polsku tak, <laughs> ale inne języki opornie mi to idzie, za to mam jakby no, gdzieś indziej ta, ten mój potencjał e, się przekierował, <laughs> tak powiem, więc Polska.
Mhm. Mhm. No właśnie, potencjał. Y, artystka, no sztuka. Jak to się zaczęło, powiedz?
O, z tego, co rodzice zawsze mi mówili, to zawsze siedziałam z kartką i z długopisem albo z jakimś tam e, no, mazidełkiem, że tak powiem. Zawsze chciała, za-, zawsze tata powtarzał, że chciałam notesiki i żeby coś tam w nich skrobać, więc od małego gdzieś mnie ciągnęło do kartki papieru. E, już w podstawówce wiedziałam, że chciałabym iść w kierunku plastyki. E, rodzice gdzieś też mnie wysyłali w, te, w, te, w tym kierunku na jakieś zajęcia dodatkowe i tak dalej. No i w, do gimnazjum dostałam się do naszego częstochowskiego liceum plastycznego.
Mhm. I nie zmieniłabyś tej decyzji, już to jest...
Myślę, że nie. Myślę, że nie.
Mhm. Mhm. Tradycje rodzinne?
Mama jest też po plastyku i od strony mamy tata, od strony mamy dziadek rzeźbił, więc gdzieś ta plastyczna, gdzieś tak, gdzieś ten jakby ten arty, artyzm w naszej rodzinie występuje.
Rodzina artystyczna.
<laughs>
Mhm. E, powiedz, a ty malujesz m, tak typowo obrazy?
Na ten moment nie, chociaż zdarzało mi się, yy, zdarzyła mi się jedna wystawa w Częstochowie w Gaude Mater i tam były obrazy malowane przeze mnie, ale nie pędzlem, tylko akurat wybrałam technikę markeru, który miał jakby farbę akrylową w sobie, więc one były bardziej też rysowane, bym powiedziała, nie malowane, a rysowane.
Mhm.
Bardziej chyba ten rysunek gdzieś ze mną jest i linia od kredki, ołówka. <laughs>
Mhm. Boboki. No powiedz, cóż to takiego?
Boboki pojawiły się na pierwszym roku studiów. Gdzieś ten pomysł do mnie przywędrował.
Pie-, pierwszy bobok powstał tak naprawdę z rysunku takiej dziewczynki, z którą razem rysowałam i się z nią bawiłam, i to mnie gdzieś zainspirowało do dalszej drogi i do rysowania swo-, swoich boboków.
Mhm.
No i właśnie na studiach gdzieś ten, ten pomysł zaczął się, że tak powiem, kiełkować i postanowiłam uszyć taką maskotkę. No i zaczęłam to rozwijać, zaczęłam jeździć na różnego rodzaju targi. Było to jakby też faj-, fajnym dodatkowym, em, na tamten moment, będąc na studiach, e, źródłem, że tak powiem, e, dodatkowych pieniążków, więc e, gdzieś w tym, w tym, w tym kierunku i no jakoś tak mo-, moja, nie wiem, radość i <laughs> w tych bobokach jest gdzieś zawarta i, i no i dlatego one.
Mhm.
<laughs>
Ale um, oprócz tego, że je szyjesz, to jeszcze je malujesz, tak?
Rys-, ka-, ka-, każdy, tak, każdy wzór boboka jest przeze mnie wymyślony, więc najpierw powstaje rysunek jak tego kształtu, a później go przekładam na materiał i na, na szycie, prawda, na uszycie tego.
Rysujesz, bo to jakby... Mhm. Aha. I co, na przykład widzisz śmiesznego psa i później dorabiasz mu większe oczy, uszy i tak powstaje?
Bywa.
Skąd powiedz, naprawdę?
<laughs> Bywa, e, wiele jakichś, najwięcej z natury na pewno, więc dlatego mówię, że bywa i pies, e, ale gdzieś obserwowanie też takiej natury, gdzieś może bym to nazwała w mi-, pod mikroskopem, może nie, ale właśnie tak ja lubię się gdzieś zagłębiać, zaglądać na liście, oglądać różnego rodzaju, e, jakby tkanka, tkankę natury, którą gdzieś zauważę, zawsze mnie gdzieś to porusza i zauważam różne rzeczy, nawet najdrobniejszy gdzieś tam detal, czy płatek liścia, który ma te swoje gdzieś tam niteczki, to mnie zawsze gdzieś no, przyciąga i gdzieś w tym też odnajduję te boboki.
Inspirujesz się normalnie tym, co widzisz? Mhm.
<laughs>
Długo ci zajmuje? Już nie mówię o tym takim procesie twórczym, wymyśleniu, jak ma wyglądać, ale później uszycie takiego yy, boboka.
Yy, powiem tak, zazwyczaj jest to praca, którą rozkładam na etapy, więc ciężko mi jest, na, na pewno jakby w ciągu dnia jestem w stanie uszyć od podstawy jednego, to na sto procent, ale czasem ich jest więcej, ale zazwyczaj to rozkładam na etap, że wycinam kilkanaście sztuk albo kilkadziesiąt sztuk i to jest pierwsze, na przykład wybieram materiały, z jakich bym chciała, dobieram je ze sobą, później właśnie układam te narysowane moje kształty, je wycinam po kolei.
Aha. Mhm.
To jest najpierw pierwszy etap, jak wytnę te trzydzieści sztuk albo czterdzieści, bo zazwyczaj to w takich ilościach, e, wycinam, to później jest etap dobierania elementów, więc z-, na przykład dziesięć układam z tego samego materiału na stole i dobieram do niego oczy, e, filcowe elementy, które później stanowią gdzieś tam oczy, jakąś buzię albo skrzydła <laughs> lub jakiś inny element. E, później jest szycie i tak naprawdę jak uszyję na przykład dziesięć, to później dziesięć wypycham i zaszywam, bo zaszywanie już jest ręczną pracą, więc i dodszywanie elementów częściowo maszynowo, częściowo ręcznie.
I wszystko sama?
Wszystko sama. <laughs> Czasem mama pomaga.
Odstresowuje cię to? A, czasem mama, okej.
Czasem mama pomaga wypychać, bo szyć nie, ja raczej te pierwsze etapy e, robię sama, ale to, to, to wypychanie na sam koniec jest już taką mozolną dosyć pracą i taką jednostajną, więc jak było ich kiedyś, jakby jak kiedyś szyłam większe ilości, to tak to zdarzało mi się, że mama też zabierała i wypychała <laughs> razem ze mną.
Mhm. Ciebie to odstresowuje?
Na pewno jest to jakiś sposób e, odstresowywania i medytacji, można by powiedzieć, bo jest to jakby proces twórczy. A wpadając w proces twórczy, wpada się w, pe- w, pe- w pewną jakby, jakby to można nazwać, taką, no nie chciałabym powiedzieć, że rutynę, ale no właśnie sposób wyciszenia i medytacji bym to tak nazwała, że nawet ryso- skup- właśnie skupienia, a poprzez skupienie to właśnie to ma też, jakby medytacja też ma na celu się skupienie na jakiejś jednej e, rzeczy e, i może być proces twórczy gdzieś traktowany też w ten sposób.
Takie skupienie musi nastąpić. Mhm. Mhm.
<laughs>
No i co tam jeszcze realizujesz sobie w tej sztuce, powiedz? Te boboki rysujesz?
E, tak, na pewno boboki zaczęły się od maskotek i jakby wy, wymyślania ich kształtów i tak dalej, ale później posz, poszłam troszeczkę dalej już w jakąś ilustrację delikatną i tę ilustrację zaczęłam przenosić na większe formaty muralowe, które można w Częstochowie e, podziwiać, zobaczyć.
Zobaczyć. A powiesz nam gdzie?
E, największe dwie ściany są przy ulicy Tuwima i Śląskiej, między Boulangerie a Szypułką.
Mhm.
E, I tam jest jeszcze Galeria Jafa, z tego co e, pamiętam dobrze. <laughs> E, to ta brama, e, to są największe moje murale, które są w Częstochowie i chyba w ogóle, <laughs> które stworzyłam, bo ściany mają po dziesięć metrów długości, a wysokie są chyba na trzy i pół do czterech.
Mhm, mhm. I on jest takiej wielkości?
Tak, one są w takiej wielkości. Cała ta, znaczy obie ściany tej bramy są zrobione przeze mnie.
Mhm. Ile czasu ci to zajęło?
Eee, mówimy znowu o procesie od samego początku, czy ile samo namalowanie?
Już samo namalowanie, a w ogóle to może od początku, czy jak to było, że ktoś ci to zaproponował, że możesz coś takiego zrobić, czy ktoś cię zaprosił do takiego projektu?
Eee, bardzo chciałam, żeby mo, mo, moje rysunki się pojawiły w Częstochowie i pierwsza ze ścian powstała ze stypendium miasta e, Częstochowy.
Mhm.
Eee, ze względu na to, że dostałam jakby pozwolenie na obie ściany, to rok później postanowiłam i namalować na drugiej stronie, bo chciałam, żeby ta brama po prostu była pełna, nie, a nie niedokończona, albo żeby ktoś inny e, zajął tą ścianę.
Mhm.
No chciałam, żeby to było, jakby to przejście było tak, żeby było moje, tak.
Żeby to była twoja. Mhm. Tak.
Mhm.
A pomysł na to, co namalowałaś, to miałaś z góry narzucone, czy nie? Czy ty musiałaś sobie?
Nie, y, musiałam przedstawić projekt i ten projekt się spodobał. E, ze względu na to, że mnie interesuje jakby i pociąga gdzieś ta natura cały czas, więc on, on jest z naturą związany, bo są e, na niej i rośliny, które gdzieś mnie otaczały w dzieciństwie, bo w ogóle pierwsza, w ogóle te dwie ściany to są migawki z dzieciństwa, tak nazwałam te, ten mural.
E, I przedstawiają gdzieś tam naturę, która mnie w dzieciństwie otaczała. Na placu mojego domu rosły dęby, więc są liście dębu, są e, żołędzie, są kanie, które też na placu rosły i jeżyny, które też e, jakby mieliśmy, więc tak, no, tak jak mówię, migawki z dzieciństwa i gdzieś pomiędzy nimi boboki. <laughs> No.
Fantastycznie. I jeszcze jakieś murale? Takie mniejsze, które, na które warto?
E, mniejsze murale robiłam, ale to już na zlecenie naszej częstochowskiej lodziarni, Czewskie Lody.
Mhm.
E, oni w jakiś czas temu ogłosili taki jakby konkurs, że bardzo by chcieli, bo przy jednym z lokali mieli bardzo pomazaną ścianę albo cały czas ktoś im tą ścianę dewastował i chcieli jakoś to od, o, odciąć to, żeby nie, nie cały czas nie niszczyli i nie pisali przy tym, przy tym okienku im jakichś tam nie, niezbyt ciekawych napisów.
Aha.
E, ogłosili, że chcieliby, żeby jakiś artysta, czy tam z Częstochowy, czy okolic stworzył coś. No i ja się do nich zgłosiłam i napisałam, że z chęcią bym taki mural dla nich wykonała. I właśnie przy Czewskich Lodach w Trzeciej Alei można zobaczyć też moją realizację i w Galerii Jurajskiej, bo to jest drugi, drugi punkt, w którym dla nich też robiłam właśnie zlecony przez nich mural. Oczywiście jest z lodami, są boboki, są lody, więc w galerii można oglądać ścianę pomalowaną przeze mnie i właśnie w Trzeciej Alei.
Mhm. A wracając jeszcze do tego największego, już samo ma-, rysowanie, malowanie, długo zajęło? Ile to trwało?
Pierwszą ścianę to też jest tak, że ja jakby dzieliłam ten czas, więc około dwóch tygodni, ale nie malowałam od rana do wieczora też, powiedzmy sobie, tylko w momentach, w których miałam na, na to przestrzeń, więc myślę, że jakby to skondensować, to myślę, że może około tygodnia by to zajęło.
Mhm. Mhm. Wzbudzałaś zainteresowanie? A co ona tam robi?
Na pewno, tak, tak. Dużo osób podchodziło i się pytało, zagadywało, więc też to było miłe, że osoby zwracały uwagę w trakcie, że coś powstaje nowego. No i cieszę się, że do tej pory ta brama została nietknięta, w sensie, że nie została gdzieś tam zniszczona i nadal, nadal wszystkie te rzeczy, które namalowałam, są no, w dobrym stanie.
Mhm. Mhm.
<laughs>
Podpisujesz się gdzieś tam na tych muralach? Jest tam.
E, tak, ale nazwą Boboki.
Aha, okej.
Nie, nie podpisuję się z imienia i z nazwiska, akurat pod, pod tym, pod... Stwierdziłam, że to jakby, ma, ma, jakby podpisuję się marką, którą stworzyłam, a marką są Boboki. Logo do te, tej marki stworzył mój, mój obecny mąż Janek, więc też mam do, do, do tej nazwy i do tego logotypu sentyment, więc jest to jakiś taki mój stempelek. <laughs>
Mhm. No i co, sztuka to jedno, ale odnalazłaś się też w jodze.
Tak.
Jesteś już teraz instruktorką.
Tak, już od kilku lat.
A z tą jogą to też zaczęło się jakoś wcześnie?
Nie tak wcześnie jak ze sztuką, bo sztuka i gdzieś rysowanie, malarstwo i to towarzyszyło mi od dzieciństwa, natomiast joga pojawiła się na trzecim roku studiów. E, musieliśmy wybrać W F, były różne elementy, jakby różne dziedziny, z których mogłam na, na ten W F iść, było pływanie, jakieś gry zespołowe, no i pojawiła się tam joga. Ja o jodze nic wtedy nie wiedziałam, spodobała mi się nazwa, poszłam na zajęcia, no i się <laughs> tak zakochałam w tym, w tym sposobie ruchu i w tym, co joga ze sobą niesie. E, tak.
I co? Zdobywałaś już tam po kolei te uprawnienia, tak? Że teraz jesteś instruktorem, bo w ogóle joga to jest mnóstwo rodzajów jogi.
E, tak, jest mnóstwo rodzajów jogi i to się troszeczkę też rozszerza i będzie to się rozszerzało jak ze wszystkim tak, tak naprawdę, bo ka-, ka-, każda gdzieś tam dziedzina zaczyna czerpać z różnych źródeł i z różnych źródeł zaczyna się łączyć to ze sobą, więc y, jog będzie coraz więcej.
Mhm.
Dla mnie jest, ja tak podchodzę do jogi, że y, joga to też jest człowiek, który tą jogę przedstawia, że tak powiem, więc dla mnie ile jest nauczycieli jogi, tyle jest jog. No, będzie tego coraz więcej i coraz bardziej różnorodne, bo ten ruch będzie się troszeczkę zmieniał pod to, co się pojawia i gdzie odkrywamy jakieś nowe rzeczy w tym ruchu też.
Mhm, mhm. A ty y, jesteś instruktorką jakiej jogi, jakiego rodzaju jogi?
Pierwszy kurs ukończyłam w Częstochowie, prowadzony przez profesora Szopę, jogi akademickiej i go ukończyłam w dwa tysiące dziewiętnastym roku i od tego momentu zaczęłam uczyć też jogi, e, więc wywodzę się z jogi akademickiej. E, kolejnymi etapami było, były szkolenia e, z aerial jogi, czyli jogi na chustach. To są, chusty są podwieszone do sufitu i e, przy pomocy chusty można też wykonywać ćwiczenia e, jogowe.
Ale to już chyba trzeba mieć znajomość podstawy jogi, prawda? No nie...
Mm, No, trzeba mieć obycie z tą chustą i jak można ją wykorzystywać, jak bezpiecznie się zaplatać, więc tak, tutaj te szkolenia były na pewno bardzo ważne, żeby się nauczyć i wiedzieć, jak z tą chustą pracować też.
Aha. Mhm.
Później miałam jakby w, ty, w międzyczasie do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku to właśnie ta aerial yoga i to, to czego się nauczyłam na jodze akademickiej, plus to, co gdzieś tam widziałam, zauważałam i w internecie i tak dalej, no bo wiadomo, na YouTubach, nie YouTubach, YouTubach, tak, do, do, gdzieś to na pewno, tak, no to, to każdy chyba teraz, to jest takie du- duże źródło wiedzy, e, internet, tam wszystko można znaleźć, więc gdzieś już jakieś elementy od jakichś innych osób zauważałam, podobały mi się.
Mhm. Czyli dokształcasz się też z internetu. Mhm. Myślę, że tak. Mhm.
W, w dwa tysiące dwudziestym drugim albo trzecim pojechałam na taki warsztat do Katowic, który prowadził Wojciech Kaczmarzyk i tam mi się bardzo podobało i od razu wiedziałam, że po tym warsztacie, że jeżeli będzie robił kursy nauczycielskie, to chciałabym iść w tą stronę i tak właśnie w dwa tysiące dwudziestym czwartym rozpoczęłam kurs nauczycielski jogi powięziowej integralnie.
Co to jest joga powięziowa integralnie?
To jest... Hmm,
Jaki to jest rodzaj jogi? To, to, czym się różni od
Jest na pewno o czuciu ciała, wie-, większym schodzeniu w głąb siebie i odczuciach, które dzieją się w trakcie wykonywania pozycji jogowych, czyli asan.
Mhm. Mhm.
E, więcej zauważania tego, co się dzieje w trakcie, co płynie z ciała. E,
Czyli ym, tutaj też przydałaby się już jakaś wiedza z zakresu jogi, jak już idziemy na takie zajęcia, prawda? Czy, czy nie? Czy mogę sobie po prostu, nie mając pojęcia zielonego o jodze, przyjść do Ciebie i właśnie uczestniczyć w takich zajęciach?
nie ko-, nie, jak najbardziej tak. E, I różni się to tylko tym, że ja więcej uwagi zwracam na to, co czujesz w danym momencie.
Aha.
Jakby nakierowywuję osobę, żeby zawra-, zaczęła zwracać uwagę na siebie, na ciało, odciągając od tego może myśli, bo wiadomo, jak zaczynamy się skupiać na sobie i zaczynamy zauważać, że o, tutaj mnie coś delikatnie ciągnie, tu pojawia się minimalny opór, bo to też może być, może jakiś delikatny ból, e, to wtedy kieruję tą uwagę do wnętrza, czyli do siebie, do ciała, a nie po, jakby i od, jakby to też sprawia, że troszeczkę przestajemy myśleć o tym, co jest poza.
Czyli to też jest taki sposób na odstresowanie się, na relaks.
Tak, tak, tak.
Aha. Przy okazji gimnastyka.
Przy okazji tak, gimnastyka, ruch dla ciała, który jest nam potrzebny i też jakby dużo w jodze powięziowej jest rozmasowywania siebie na podłodze, więc dużo jest asan podłogowych, co to też odróżnia tą jogę od takiej jakby klasycznych form jogi, gdzie jest, gdzie tego może takiego podłogo, podłogowych wersji i rolowań jest mniej dużo niż właśnie w tym podejściu.
Mhm.
Bo poprzez to rozluźnienie i rolowanie po podłodze uwalniamy napięcia, które się zbierają w naszym ciele i właśnie na warstwach powięziowych wtedy uwalniamy to poprzez to rolowanie, przelewanie się po podłodze i to daje nam taką e, możliwość później lżejszego wchodzenia do trudniejszych asan albo asan, które są już bardziej wymagające, no, trudniejsze, wymagające, albo już te, które jakby wychodzą z góry, że tak powiem, nie z podłogi, tylko już jak zaczynamy się unosić i wykonywać jakieś asany stojące, to wtedy to przychodzi z łatwością, no bo ciało jest bardziej już rozluźnione, więc nie ma już tylu napięć, które, których, które, które, no, których ma, które, no właśnie, ciało zbiera, że tak powiem, więc przez to rolowanie uwalniamy napięcia i ciało jest może lżejsze i takie bardziej miękkie.
Mhm. Aha. Mhm. E, czyli, a powiedz mi, a są jakieś przeciwwskazania do tego, żeby zacząć trenować jogę? Ćwi- trenować, ćwiczyć, uprawiać?
E, praktykować?
Praktykować.
<laughs> E, Wydaje mi się, że jakichś takich większych przeciwwskazań nie ma.
Okej.
Wiadomo, że osoby po wypadkach nie przyjdą poćwiczyć, ale to nikt nie przyjdzie ćwiczyć, jak mu się coś z ciałem większego zadziało.
Mhm. Tak.
E,
Ale każdy ćwiczy zgodnie z sobą, tak?
Ze sobą.
Nie ma tak, że...
Na moich zajęciach zgodnie ze sobą i z tym, co czuję i też yy, i z oddechem, z tym, żeby ten oddech płynął, a nie przerywał się, yy, bo jak zaczynamy robić coś wbrew sobie, w sensie coś jest za bardzo wysiłkowe, to zazwyczaj pierwszym czynnikiem, jaki się pojawia, to brak oddechu.
Jasne. Mhm.
Yy, Więc tutaj staramy się ten oddech yy, też na niego nie, nie wpływać, ale go zauważać i być z tym oddechem. Tak jak być z ciałem, to być też z oddechem, no bo to jest podstawowa nasza funkcja organizmu, oddychanie, na którym my w, w ciągu dnia może nawet nie zwracamy na to uwagi, a no oddech jest podstawą naszego funkcjonowania, więc tutaj to zauważenie na zajęciach oddechu i swojego rytmu oddechu jest, jest, jest ważne też.
Mhm. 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 A duże jest zainteresowanie jogą w Częstochowie?
Tak, i myślę, że to zainteresowanie ciągle rośnie. Jest to na pewno, no, joga już jest popularna, ale wydaje mi się, że ona się staje coraz bardziej popularna i w ogóle formy ruchu i pilatesowe i wszystko, co dookoła jogi jest i od jogi się wywodzi i rozchodzi, że tak powiem, jest coraz bardziej jakby popularne, co jest, myślę, że dobre, bo dla nas ludzi, którzy zasiedli przy biurkach, przed komputerami, to ten ruch jakikolwiek, jaki on by nie był, to jest ważny.
Mhm.
Hmm.
A te ćwiczenia też odbywają się w ogóle przy dźwiękach? Bo już mówię, tutaj akurat będzie rozdzielenie, prawda? Bo jakby osobno muzyka, a osobno ćwiczenia, a...
Yy, powiem tak, ja na swoich zajęciach puszczam muzykę, yy, ale so, bywa też tak, że ćwiczę bez tej muzyki. Jeżeli chodzi o zajęcia w studiu, to mamy dwie sale, więc dobrze jest trochę jakby sprowadzić te osoby do danej przestrzeni, dlatego ta muzyka też daje taką przestrzeń, więc ja mam jakiś tam jeden, jedną, dwie piosenki, które, piosenki, utwory, które puszczam i one są też y, dźwiękowe. Tam nie, jakby tekstu nie ma w tych, y, to są właśnie, właśnie jakieś tam uderzenia o jakieś właśnie miski, bęben, bębny czy handpany, bo to, ten dźwięk z handpana też jest bardzo ładny.
Mhm.
Więc ta, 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 taki, takiej muzyki używam podczas zajęć. Chociaż lubię też zajęcia w ciszy. Jak jest do tego jakby możliwość, że nie, nie ma gdzieś tam jakiegoś rozpraszacza większego, czy na jakichś wyjazdach, to wtedy tak, staram się też pokazywać osobom, że można ćwiczyć bez dźwięku, skupiając się właśnie na oddechu, bo słyszymy wtedy więcej dźwięków wydawanych przez siebie.
Mhm.
Więc to też jest fajne doznanie, żeby poczuć tą ciszę, która nie jest ciszą, bo zawsze gdzieś jakiś dźwięk się pojawia i też zauważać te dźwięki i być z tym, co otacza nas w danym momencie.
Mhm. Mhm. Bardziej sztuka czy bardziej joga?
Porówno.
Porówno.
<laughs> Powiedziałabym, że teraz bardziej joga niż sztuka, ale to się tak ze sobą u mnie przeplata, że są momenty, że jest więcej sztuki, są momenty, że jest więcej jogi. Akurat weszłam w taki moment, że jest więcej jogi i ją mam na co dzień, a sztuką sobie dopełniam jakby swoje bycie. <laughs>
Mhm.
Ale to się przenika ze sobą i myślę, że może być za jakiś czas taki moment, że, że to sztuka będzie bardziej dominująca, a joga troszeczkę mniej, chociaż nie wyobrażam sobie teraz, że z któregoś rezygnuję.
Że całkowicie.
<laughs>
Mhm. A czas wolny?
Mm, czas wolny. Czas wolny lubię spędzać w naturze. Jak mam, jak mam możliwość, to na, nasza częstochowska Jura jest pięknym miejscem, więc wystarczy dwadzieścia kilometrów oddalić się od centrum i być w naturze. No i wyjazdy też, wyjazdy jogowe gdzieś do ładnych miejsc, czy to swoje, czy wyjazdy, na w których ja jestem uczestnikiem, bardzo, bardzo też, też to sobie cenię i zazwyczaj one są w pięknych miejscach też otoczonych naturą, więc ta, ta natura, czas wolny, natura.
Mhm. A jak wyjeżdżasz, to wyjeżdżasz rodzinnie, z, na przykład z mężem na takie wyjazdy jogowe, czy to jest czas tylko dla ciebie?
<laughs> Na wyjazdy jogowe wyjeżdżam dla siebie.
Aha.
Mój mąż Janek, no joga nie jest jego, w, je, w jego typie, on jest bardziej siłownia, tam się odnajduje, więc jeżeli chodzi o jogę, to zostawiamy, <laughs> jakby to jest mój, to jest mój, tak, to jest mój czas, ja sobie wyjeżdżam wtedy i to jest taki czas dla mnie.
Mhm. Nie narzucasz, nie narzucasz. <laughs>
Ale jeździmy też razem i też lubimy miejsca, które są otoczone naturą. Mamy swoje ulubione nad, nad morzem e, miejsce, w którym niedawno też byliśmy, więc tak. <laughs>
Mhm. Plany i marzenia, a zawodowe i nie tylko.
Mm, plany i marzenia.
Nie, możesz pewnie powiedzieć, że nie chcesz mówić, żeby nie zapeszać.
<laughs>
<laughs>
Eee, plany to na pewno rozwój, rozwój i pod względem jogowym i, i, i sztuki, tylko w swoim tempie. Ja jestem taka, że ja idę jakby, nie, nie narzucam sobie tempa też, tylko jak coś się pojawia, to, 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 to idę w tym kierunku. E, wiadomo, że są momenty, gdzie prężniej to wszystko działa, chociaż teraz schodzimy troszeczkę bardziej do wnętrza, jest już jesień, zima, więc zima i jesień są takimi momentami, że więcej czasu spędzam jednak w domu. <laughs> E, ale tak, e, rozwój jogowy na pewno, dostałam się na drugi stopień jogi powięziowej, więc to będzie kontynuowane od przyszłego roku, e, bo tak się zaczynają zjazdy. A bobokowo cały czas gdzieś tam i szyję boboczki, teraz się święta zbliżają, więc to też jest taki moment, gdzie, gdzie zawsze w to działanie też się wkręcam,
Mhm.
bo, bo ten moment świąt i dawanie sobie prezentów zawsze jest miły i boboki też są miłym prezentem, więc wtedy się, się to dzieje.
Mhm.
I jakieś wa- warsztatowo też planuję bobokowe działania. Myślę, że początkiem przyszłego roku w Katowicach mam takie jedno miejsce, w którym boboki się pojawiły i gdzieś tam już w, no, rozmawialiśmy o tym, że może jeszcze jakieś warsztaty właśnie około bobokowe się, się pojawią, a może i w Częstochowie także. <laughs>
Mhm. A boboki to dziewczyny i chłopaki? Czy tylko dziewczyny, czy tylko chłopaki? Czy, czy w ogóle? <laughs> A nadajesz im imiona?
Bobokom, czy nadaję imiona? Swo- swoim tak, ale może tak powiedziałabym, że nazywam kształty.
A.
E, Że te kształty mają jakieś tam swoje nazwy, jak duszek, uszek, e, straszydło, jest jeden wzór, który też tak nazywam.
Aha.
E, Gdzieś jest łosiowiec jakiś, <laughs> więc wymyślam też trochę te nazwy. Przypominają one zwierzęta, ale czasami nie, czasami gdzieś jakieś, e, jakaś nazwa do mnie, do mnie przyjdzie, spodoba mi się, czasem coś przekręcę i wtedy też jest fajnie. <laughs> I wtedy na, nazwę dostaje dany kształt, jak beksak na przykład, od, płaczą, od płaczących dzieci, be, beksy i tak dalej.
O, proszę. Mhm.
To jest jeden wzór, który ta, tak nazwałam. Jakieś ukwiały, czyli gdzieś tam z morza coś wypływającego. No, to, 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 to co mi jakby wyobraźnia i gdzieś jakieś skojarzenie też do danego kształtu się pojawi, to ta, tak zazwyczaj na, na, nazywam ten, ten wzór. Ale zachęcam zawsze do nazywania, bo to jest fajne.
Mhm.
<laughs>
Myślę, że naprawdę są bardzo ciekawe. Zachęcam do obejrzenia. E, dziękuję Ci bardzo za tą rozmowę.
Ja również.
E, trzymam kciuki za dalszy Twój roz-, rozwój. E, dziękuję za poświęcony czas. Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka. Do zobaczenia.